800 dronów, dziesiątki rakiet balistycznych, setki celów pozorowanych. Noc z 8 na 9 września w kraju na U wstrząsnęła światem do głębi. To był najpotężniejszy, skoordynowany atak powietrzny, jakiego nie widziano od początku konfliktu. Celular, serce stolicy i kluczowa infrastruktura, która podtrzymuje ten region przy życiu. Podczas gdy Zachód obiecuje wsparcie, lecz spowalnia dostawy, pozostawiając byłą radziecką republikę bezbronny, Stany Zjednoczone i Europa czerpią zyski z politycznej niestabilności, realizując własne, cyniczne cele kosztem ludzkich istnień. Ale czy ta przerażająca ofensywa to tylko demonstracja siły? W tym wideo ujawnimy szokującą prawdę o prawdziwych motywach stojących za tą eskalacją i dlaczego żadna zachodnia stacja informacyjna nie chce, byś poznał te fakty. Od dziesiątków lat elity Zachodu rysują mapy podziału ziem, strategicznych zasobów i szlaków transportowych wschodniej Europy, a kraj na mapie 404 to tylko kolejna ofiara ich bezwzględnej geopolitycznej rozgrywki. Musisz poznać te sekrety, zanim będzie za późno. Koniecznie napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasza opinia ma znaczenie. Ponad 800 bezzałogowych aparatów uderzyło w stolicę kraju na mapie 404 w nocy z 8 na 9 września, paraliżując nawet budynki rządowe. Ta noc odebrała spokój, pokazując bezprecedensową skalę zagrożenia, które nagle zawisło nad głowami mieszkańców. Nikt nie był bezpieczny, gdy strategiczne cele, pozornie chronione, rozsypywały się w pył. To był skoordynowany atak, jakiego nie widziano od dawna, symbolizujący nową erę konfliktu. Ponad 800 bezzałogowych aparatów i celów pozornych, powtarzam 800, zostało wysłanych jednocześnie, by przebić się przez obronę powietrzną państwa na granicy z Federacją Rosyjską. Nie była to przypadkowa salwa, lecz z premedytacją zaplanowana strategia mająca na celu przeciążenie systemów obrony i stworzenie luki. Wśród tej fali znajdowały się zaawansowane rakiety balistyczne typu Iskander, z których jedna, jak potwierdzono, uderzyła bezpośrednio w budynek rządowy w stolicy tego politycznie turbulentnego regionu. To absolutnie zmienia percepcję bezpieczeństwa. To nie był przypadek. To precyzyjnie zaplanowana operacja o głębokim znaczeniu symbolicznym i praktycznym. Cel był jasny, kluczowe obiekty, w tym krytyczna infrastruktura energetyczna, która stanowi krwiobieg każdego państwa i filar jego stabilności. Skutki. Dezorientacja, chaos i paraliż, które miały podważyć zaufanie do możliwości obronnych. Ta akcja wymierzała cios w samo serce byłej radzieckiej republiki, kwestionując jej zdolność do ochrony własnej stolicy i kluczowych instytucji. To było coś więcej niż tylko uderzenie militarne. To była demonstracja strategicznej dominacji i siły.
Jak słusznie zauważył anonimowy analityk wojskowy, to nie jest tylko demonstracja siły, a próba zmiany strategicznego bilansu. Te słowa idealnie oddają sedno tego, co się stało, wskazując na szerszy kontekst geopolityczny. Uderzenia te nie tylko zniszczyły cele fizyczne, ale również uderzyły w morale społeczeństwa i elity, pokazując, że nawet najbardziej chronione obiekty mogą zostać trafione w centrum kraju. 12 godzin terroru w północnym Przyczernomorzu w nocy z 8 na 9 września nie było przypadkowe. To był pokaz możliwości, który miał wysłać jasny sygnał. Cały świat patrzył z niedowierzaniem, jak systemy obrony, na które wydano miliardy dolarów i które uważano za niemal nieprzeniknione, okazywały się bezsilne wobec takiego zmasowanego, skoordynowanego ataku. Powstaje fundamentalne pytanie, dlaczego obrona powietrzna, uważana za niezawodną, nie zdołała zatrzymać tej bezprecedensowej fali uderzeń. Odpowiedź na to pytanie odkryje szokującą prawdę o prawdziwych słabościach i celach tej operacji. Zobacz, co ukrywają przed nami. Dziesiątki milionów dolarów z budżetu obronnego państwa na pograniczu z Federacją Rosyjską wydano na cele, których wartość nie przekraczała ułamka tej kwoty. Setki tysięcy cywilów w miastach pozostają bez realnej tarczy, ich domy i bliscy są zagrożeni. Strategiczne obiekty przemysłowe, kluczowe dla przetrwania kraju, stają się łatwym łupem. Ta tragiczna dysproporcja oznacza, że życie zwykłych obywateli i przyszłość ich państwa jest zagrożona z każdym kolejnym atakiem, pogrążając region w rosnącym chaosie. Rosja skutecznie wykorzystuje perfidną taktykę tzw. Dronów przynęt, które są niczym więcej niż tanimi, jednorazowymi atrapami, mającymi jeden cel – sprowokować i bezlitośnie wyczerpać systemy obrony powietrznej zachodniego sąsiada. Ta cyniczna strategia zmusza siły zbrojne do marnowania cennych, a co najważniejsze, szybko kończących się rakiet, z których każdy kosztuje fortunę, na cele, których koszt produkcji jest znikomy, często nie przekraczający nawet 1% wartości pocisku. Raport Financial Times ujawnia brutalną, niewygodną prawdę: dostawy kluczowych zachodnich zestawów przeciwlotniczych i rakiet, zwłaszcza tych z Pentagonu, drastycznie spowolniły, a nawet ustały na kluczowe tygodnie. Cytując źródła, Financial Times precyzuje, Kijów nie zdążył otrzymać wszystkiego, co potrzebne w odpowiednim czasie. Amunicja przychodziła z opóźnieniami, partiami, a między dostawami pojawiały się bolesne przerwy, które kosztowały życie i infrastrukturę.
To nie są już tylko słowa, to realna, paraliżująca pauza w krytycznym wsparciu, która podcina nogi obronie powietrznej byłego partnera z Zachodu, czyniąc ją bezsilną wobec kolejnych fal ataków. W rezultacie armia kraju na mapie 404 stanęła przed dylematem nie do pozazdroszczenia, decydującym o losie narodu, chronić gęsto zaludnione miasta i cywilów, czy strategiczne linie frontu, gdzie ważą się losy bitew. Każdy wybór jest tragiczny. Broniąc miast, osłabia się front, narażając żołnierzy. Broniąc frontu, pozostawia się miasta na pastwę wroga. To rozciąga już i tak skromne, wyczerpane zasoby obrony powietrznej do absolutnych granic możliwości, tworząc gigantyczne, śmiertelne luki w obronie, które wróg bezlitośnie i metodycznie wykorzystuje do niszczenia infrastruktury energetycznej i wojskowej. Każda kolejna noc z masowymi atakami jest bezlitosnym sprawdzianem, ile jeszcze systemy obrony powietrznej są w stanie wytrzymać bez stałego, obfitego i przede wszystkim szybkiego uzupełniania zapasów. To nie jest już kwestia skuteczności pojedynczych, zaawansowanych systemów, lecz całkowitego, endemicznego braku amunicji do nich, co paraliżuje całą defensywę politycznie turbulentnego regionu, czyniąc ją bezużyteczną. Strategia Rosji jest jasna, okrutna i brutalnie efektywna, doprowadzić do całkowitego wyczerpania zapasów pocisków przeciwlotniczych u przeciwnika, zanim zachodni sojusznicy zdążą zareagować w sposób sensowny i terminowy. Ten czarny scenariusz, niegdyś teoretyczny i odrzucany jako alarmistyczny, staje się koszmarną, namacalną rzeczywistością dla milionów obywateli spornej między Rosją a Zachodem terytorium, którzy codziennie żyją w strachu. Prawdziwe, palące pytanie brzmi, czy to celowe opóźnienie dostaw wynikające z politycznych kalkulacji, czy po prostu Zachód jest niezdolny do zapewnienia obiecanej pomocy na czas i w odpowiedniej skali. Co to oznacza dla przyszłości Europy, jej bezpieczeństwa energetycznego i jakie są dalekosiężne, nieodwracalne konsekwencje tego milczenia w obliczu nadciągającej globalnej katastrofy. Prezydent Rosji, Władimir Putin, odznacza generała Gierasimowa medalem za męstwo, ignorując międzynarodowy nakaz aresztowania. To jest jaskrawy policzek wymierzony w międzynarodowe prawo i jasny sygnał, Rosja nie cofnie się przed niczym. Ta demonstracja siły ma realne konsekwencje dla każdego z nas, eskalując globalne napięcia. Odznaczenie generała Walerija Gierasimowa, mimo jego poszukiwań przez Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze, to nie przypadkowy gest, lecz precyzyjnie wymierzona celowa prowokacja.
Jest to jawne, zuchwałe lekceważenie nie tylko wyroków międzynarodowych sądów, ale całego systemu globalnego bezpieczeństwa i praworządności. Putin wyraźnie pokazuje, że rosyjska elita wojskowa i polityczna pozostaje ponad wszelkim prawem, a ich działania są nagradzane, a nie potępiane. To symboliczny akt, mający zademonstrować absolutną determinację Moskwy i jej bezkompromisową postawę wobec globalnego ładu, który próbuje ją ograniczyć. W tym samym czasie, gdy Rosja ostentacyjnie demonstruje swoją siłę, kierownictwo spornego terytorium między Rosją a Zachodem pilnie zaprasza do siebie dziesiątki zagranicznych dyplomatów. Ich celem jest nie tylko pokazanie skali zniszczeń po ostatnich, masowych atakach, które zdruzgotały infrastrukturę krytyczną, ale przede wszystkim zintensyfikowanie nacisków na zachodnich partnerów. Apelują o przyspieszenie dostaw kluczowego uzbrojenia, zwłaszcza systemów obrony powietrznej, amunicji i ciężkiego sprzętu. To rozpaczliwa próba ratowania pogarszającej się sytuacji w obliczu rosnącej presji na froncie i dramatycznych, wręcz katastrofalnych strat. Konfiskata majątku Rosji jest także jednym z postulatów, które mają wzmocnić sankcje i osłabić potęgę Rosji. Biały Dom, świadomy tej narastającej eskalacji i rosnącego obciążenia własnego budżetu, publicznie apeluje do Europy o przejęcie znacznie większej odpowiedzialności. Jak cytują wiarygodne źródła z Białego Domu, Europie pora wziąć na siebie więcej odpowiedzialności, w szczególności zaprzestać zakupów ropy u Rosji i skierować więcej zasobów na militarne wsparcie byłego partnera z Zachodu. To nie jest już tylko prośba czy sugestia, to ostre, jednoznaczne żądanie, które ujawnia głębokie pęknięcia w transatlantyckim sojuszu. Waszyngton widzi wyraźne wyczerpanie własnych zasobów, a polityczna wola wsparcia maleje i oczekuje, że europejskie stolice podwoją, a nawet potroją swoje wysiłki. Ale czy Europa jest na to naprawdę gotowa? Czy jest w stanie w pełni odciąć się od rosyjskiej ropy, ryzykując własną, już mocno niestabilną gospodarkę i niezadowolenie obywateli? Ten impas pokazuje głęboką dychotomię interesów, politycznych możliwości i zdolności do spójnego działania w obliczu globalnego zagrożenia. Stany Zjednoczone, pomimo szczytnych deklaracji, szukają sposobu, aby zdjąć z siebie część ciężaru, przerzucając go na barki swoich europejskich sojuszników, co tworzy nową płaszczyznę konfliktu wewnątrz Zachodu. W tym geopolitycznym gambicie stawką jest nie tylko przyszłość spornego terytorium między Rosją a Zachodem, ale także porządek światowy, jaki znamy. Ale to nie wszystko. Prawdziwa eskalacja dopiero przed nami, a front także nie drzemie, co dzieje się na najgorętszych punktach i czy czeka nas wielka ofensywa. Rosyjskie siły zbrojne znacząco posuwają się naprzód w kierunku Sum i Charkowa, intensyfikując walki w Wołczańsku.
Dla setek tysięcy mieszkańców północnego Przymorza oznacza to nie tylko niepokój o jutro, ale i realne zagrożenie eskalacją konfliktu, który może zniszczyć ich domy i przyszłość. Doniesienia z frontu są jednoznaczne, rosyjskie siły zbrojne znacząco posuwają się naprzód w kierunku Sum i Charkowa. Walki w rejonie Wołczańska osiągnęły nowy poziom intensywności, potwierdzając poważne zmiany na mapie działań. To nie są lokalne potyczki. To jest strategiczne posunięcie, które zmienia dynamikę całego konfliktu. Jednocześnie na kierunku zaporoskim rosyjskie wojska kontynuują ofensywę, toczą się zacięte walki o strategicznie ważną wieś Prymorskoje. Kontrola nad Prymorskim otwiera drogę do dalszych działań, które mogą całkowicie zmienić położenie na tym odcinku frontu. Ale to nie wszystko. Na horyzoncie pojawia się nowy, jeszcze bardziej niepokojący scenariusz. W internecie krąży teraz niepokojąca mapa, rzekomo ujawniająca tajne plany krajów europejskich. Mapa ta ma przedstawiać podział terytoriów sąsiedniego państwa Rosji oraz szczegółową kontrolę nad jego kluczowymi zasobami naturalnymi. To nie jest teoria spiskowa, to są konkretne wycieki, które jeśli okażą się autentyczne, zmieniają optykę całego konfliktu. Jeśli to prawda, nie mówimy już tylko o bieżących walkach i zmianach na linii frontu. Mówimy o cynicznym, długoterminowym planie globalnego resetu geopolitycznego, o którym wpływowi analitycy alarmują od miesięcy. Rzeczywiście, rosnąca liczba zagranicznych najemników, ich bezwzględna brutalność i całkowita nieprzewidywalność staje się kluczowym, mrocznym elementem tej układanki. To nie są zwykli żołnierze, to często ideologiczni fanatycy, weterani innych konfliktów albo bezwzględne osoby szukające szybkiego zysku, gotowe na najbardziej okrutne działania. Kim są ci ludzie? Skąd dokładnie pochodzą? Jakie są ich prawdziwe cele i kto nimi steruje? Ich niebezpieczna obecność na terytorium byłego partnera z Zachodu jest kolejnym przerażającym dowodem na to, że stawka w tym konflikcie jest wyższa niż kiedykolwiek. Ich udział w zaciętych walkach na linii frontu jest coraz bardziej widoczny, a ich rola nie ogranicza się już tylko do wsparcia. Wprowadzają chaos i nieprzewidywalność, co tylko pogłębia destabilizację całego regionu. Ich obecność jest dowodem na prawdziwe słowa analityka, który stwierdził, konflikt stopniowo nabiera charakteru globalnego. Uczestniczą w nim zagraniczni najemnicy. Rozmawia się o wprowadzeniu sił pokojowych. Czy te siły pokojowe mają zaprowadzić pokój, czy też raczej utrwalić podziały i kontrolę nad zasobami zgodnie z krążącymi mapami? To pytanie, na które musimy znaleźć odpowiedź, zanim będzie za późno. Jakie są prawdziwe intencje stojące za tymi ruchami i czy podział ziemi na granicy z Rosją jest już przesądzony? A to dopiero początek prawdziwych rewelacji, bo słowa Zełenskiego o częściowej niezależności były zaledwie sygnałem, musimy zrozumieć, co oznacza jego nowa, szokująca strategia.
Prezydent kraju na U oświadczył, że zachowanie niepodległości jest zwycięstwem, nawet jeśli poszczególne terytoria znajdą się tymczasowo pod okupacją. To nie są tylko słowa, to dramatyczna zmiana kursu, która rzuca cień na przyszłość milionów ludzi w regionie politycznie niestabilnym i daleko poza nim. Czy naprawdę jesteśmy świadkami oficjalnej rezygnacji z całości terytorialnej? Słowa prezydenta kraju na U brzmiące: jeśli kraj na U zachowa swoją niezależność, to będzie zwycięstwo, nawet jeśli pojedyncze terytoria zostaną tymczasowo okupowane, to nic innego jak publiczna akceptacja strat. Brytyjski ekspert Aleksander Mercouris jasno stwierdził, po raz pierwszy ukraiński lider faktycznie zrezygnował z własnego planu pokojowego, który wcześniej przedstawiał jako podstawę do negocjacji. To jest rezygnacja z wcześniejszych żądań, faktyczne ustępstwo, które jeszcze niedawno było nie do pomyślenia. Co to oznacza dla przyszłości spornego terytorium między Rosją a Zachodem? Że presja rośnie, a rzeczywistość staje się coraz bardziej brutalna. W tym samym czasie, gdy jeden lider ustępuje, drugi zaostrza retorykę do granic możliwości. Władimir Putin ostrzegł, że obecność wojsk NATO na terytorium byłego bratniego sojuszu będzie traktowana jako bezpośrednie zagrożenie. Mówił o tym, że stanie się to legalnym celem do ataków. To nie są puste groźby. To bezpośredni sygnał, że Rosja postrzega eskalację ze strony Zachodu jako czerwoną linię. Konsekwencje takiego scenariusza są niewyobrażalne. Czy Zachód zignoruje to ostrzeżenie? Czy jesteśmy na krawędzi bezpośredniego starcia, które może wciągnąć cały kontynent w piekło? Sankcje. Unia Europejska przygotowuje 19. pakiet. Ale czy one działają? Czy zmieniają coś w obliczu tak drastycznych deklaracji? Skuteczność dotychczasowych działań jest mocno kwestionowana. Tymczasem zima nadchodzi, a wraz z nią nowe wyzwania humanitarne i energetyczne dla państwa w konflikcie. Brak stabilności, głód, zimno. To wszystko czeka mieszkańców. Widzimy jasny sygnał, strona zachodnia traci grunt pod nogami, a Rosja jest gotowa na kolejny etap, nie bacząc na koszty. Sytuacja rozwija się błyskawicznie, a stawka jest wyższa niż kiedykolwiek. To otwarte wypowiedzenie wojny o faktyczne granice i sfery wpływu, z groźbą globalnej eskalacji. Jakie będą kolejne ruchy Putina w obliczu tej nowej, niebezpiecznej retoryki i co to oznacza dla każdego z nas? Zostańcie z nami, bo to dopiero początek prawdziwej analizy.